Witam Was gorąco w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie to recenzja książki Skarby Leśnych Braci Weroniki Kurosz, która została wydana przez wydawnictwo Zysk i Spółka. Książka jest w twardej oprawie, kwadratowa i opowiada o przygodach dwóch czasem niesfornych braci mieszkających na skraju puszczy. Jest to Bazyli i Marcepan. I jak nie trudno się domyślić, książka opisuje właśnie ich przygody. Jest ich naprawdę, naprawdę całe mnóstwo. Tekstu jest tutaj sporo, na pewno książka wystarczy na długi czas do czytania, przynajmniej my ją czytałyśmy na raty. Ale starsze dzieci, czy też w wieku przedszkolnym, zerówkowym, czy też szkolnym, na pewno same będą ją już sobie bardzo chętnie czytały, bo opowiada o właśnie takich dwóch łobuziakach. Tutaj akurat mi się otworzyło na stronie, na rozdziale, gdzie Marcepan udał się do jaskini, pokłócił się z bratem, postanowił przed nim uciec i sam udał się właśnie na spacer. Trafił do jaskini, spotkał tutaj jej mieszkańców, którzy nazywali, nazywają się Przyślepki i wraz z chłopcem i dziewczynką poszedł szukać podziemnego jeziora, gdzie miał się kryć skarb. Są te, jest też na przykład historia o tutaj, jak po wiosennych roztopach ich teren zalał, zalała woda, strumień, który przepływa w pobliżu, stał się po prostu taką rwącą rzeką. Postanowili sobie zbudować tratwę, popłynąć tą tratwą na przechadzkę i znaleźli się jakiś, jakiś tam odle- w jakiejś odległości od domu. Spotkali gospodarstwo ze starszą panią. No i tutaj już Wam nie będę za dużo zdradzać, bo cała przyjemność z czytania Wam tutaj umknie. Ilustracje, jak widzicie w książce, nie ma ich za dużo, ale wystarczająco, myślę, jak dla starszych dzieci to już przecież nie są potrzebne na każdej stronie, żeby coś było narysowane. Książka czyta się bardzo przyjemnie i bardzo, bardzo fajnie. Tak jak już mówiłam, z pewnością jeżeli macie dzieci w wieku szkolnym, to one chętnie sobie tą książeczkę będą czytały. To już by było dzisiaj na tyle. Pozdrawiam Was bardzo gorąco i do usłyszenia w kolejnych recenzjach.